Dziękuję bardzo, panie marszałku. Witam panie, witam panów bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że dzisiaj się spotykamy i dziękuję za tę możliwość, dziękuję za organizację taką trochę ad hoc tego spotkania, ale bardzo potrzebnego spotkania. Spotykamy się, co oczywiste, na Wiejskiej, bo tu jest Senat, tu jest Senat, a nie na Nowogrodzkiej. Mówię o tym, bo żyjemy w kraju narastającego bałaganu, za chwilę już właściwie anarchii. Nasze rachunki płacone, rachunki płacone przez Polaków rosną dramatycznie z dnia na dzień, a rząd zwala całą winę na Putina. Pieniędzy z K P O jak nie mieliśmy, tak nie mamy. To są miliardy euro, które się należą Polakom, a rząd zwala całą winę na Brukselę. Gdybyśmy nie znali PiSu, to byśmy powiedzieli, że to jest najbardziej niewinny rząd na świecie, bo właściwie nie ponosi żadnej winy i nie ponosi żadnej odpowiedzialności za to, co robi. Ale znamy PiS i to znamy aż za dobrze. A właściwie z każdym dniem poznajemy coraz bardziej. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, przeczytaliśmy, że pan premier Morawiecki kłamie już nie tylko wobec milionów obywateli, wobec opozycji, rzecz jasna, ale kłamie też wobec własnego rządu, nie ujawniając, co jest właściwie w kamieniach milowych, wśród kamieni milowych związanych z K P O. Czyli dochodzimy do takiej sytuacji, w której oni coraz bardziej ze sobą wojują, walczą, zagryzają się codziennie. W normalnie funkcjonującym kraju takiego rządu nie byłoby w ciągu pięciu minut, on już by upadł. Ale dzisiaj rządzi nami koalicja, która trwa. To jest koalicja Trwam, która rządzi w tej chwili Polską i próbuje doczekać, dotrwać do wyborów. W takiej sytuacji tym ważniejsze, tym istotniejsze jest to, by ugrupowania opozycyjne opozycji demokratycznej współpracowały ze sobą tak dobrze jak dotąd w Senacie. W pracach Senatu Rzeczpospolitej my deklarujemy jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt trzy Szymona Hołowni rzecz jasna i gotowość do dalszej takiej pracy i współpracy w tej kadencji Senatu, jak i przy tworzeniu paktu senackiego, nowego paktu senackiego na kolejną kadencję. Uważamy, że tworząc pakt senacki powinniśmy poważnie zakładać i wierzyć w to, że ugrupowania opozycji demokratycznej będą w stanie zdecydowanie powiększyć swój stan posiadania w przyszłym Senacie. To jest realne, to jest realistyczne. Wszyscy powinniśmy o to walczyć i mieć takie właśnie ambitne cele. Rzecz jasna, uważamy także, my, partia, której nie było w czasie tworzenia poprzedniego paktu senackiego, że tworząc pakt senacki dwa zero powinniśmy myśleć o tym, w jaki sposób on będzie odzwierciedlać poparcie dla poszczególnych partii politycznych, aktualne poparcie dla partii politycznych. I ostatnia rzecz, pozwólcie Państwo, że wspomnę o tym, bo to jest sprawa ważna nie tylko dla nas. My niezmiennie ponawiamy zaproszenie dla liderów głównych bloków opozycji demokratycznej do wspólnej organizacji, do współorganizacji konferencji o przyszłości Polski. Do niej do tej pory nie doszło, ale nic nie jest straconego. Co więcej, uważamy, że takie spotkanie, taka konferencja jest potrzebna. Dlatego my apelujemy, popracujmy wspólnie w czasie wakacji. Można i w czasie wakacji, a nawet trzeba popracować, tym bardziej, że nie wiemy, co jeszcze prezes Kaczyński nam wszystkim zgotuje w czasie tych wakacji. Więc my po naszej stronie popracujmy wspólnie nad tą konferencją, przygotujmy koncept, tak byśmy mogli jesienią zorganizować, przeprowadzić, zaprezentować Polakom konferencję o przyszłości Polski. Uważamy, że Polacy, obywatele, wyborcy mają prawo dowiedzieć się, jaką propozycję, jaką wspólną propozycję będzie mogła przedstawić opozycja demokratyczna, a po naszej stronie to jest nasz obowiązek. My taką propozycję powinniśmy przygotować i zaprezentować. Dziękuję bardzo.